Siemano wszystkim. Jak tam majóweczka? Niektórzy jezioro, grill, kiełbasa, piwo, a niektórzy powitali nowy sezon nowym, starym motocyklem. Honda CBR 1100 Super Blackbird. Jest to pierwszy Hyper Motor. Pierwsza generacja powstała w 1997 roku i produkcja zakończyła się jakoś w 2008. 4 cylindry, 1100 pojemności, 152 konie mechanicznych i około 130 Nm momentu obrotowego. Sprawia, że motor ten przyspiesza od 0 do 100 w 3 sekundy, od 0 do 200 w 9 sekund i pierwsze 400 metrów pokonuje w 10,2 sekundy. Bardzo fajny, bardzo udany egzemplarz. Motor jest bardzo zbalansowany, jest bardzo przewidywalny. Jego zachowanie nie jest takie drapieżne i agresywne jak powiedzmy w Yamaha R1 czy też Kawasaki ZX-12R. Tutaj charakterystyka motocykla została bardzo dobrze dopracowana i mimo że przyspiesza bardzo szybko, bardzo zwinnie, on nie jest agresywny. Ten motor nie chce cię zabić, co jest bardzo ważne. Zrobiłem dzisiaj na nim 300 km. Czułem się bardzo dobrze. Pewnie przez to, że jest podwyższona kierownica o 4 cm. I jeszcze zamówiłem sobie do tego podnóżki, które też obniżą o 4 cm swój poziom. Wtedy w ogóle już będzie bardzo wygodnie na tym sprzęcie. Rok 2005, przebieg 46 tysięcy. Kupiłem go za naprawdę dobre pieniądze. Kupiłem go od gościa, który w ogóle ma 70 lat. <laughs> Także sprzęt, mimo tego, że ma już swoje lata, jest cholernie zadbany. Pełna książka serwisowa, nigdy nie uczestniczył w żadnym wypadku. Sportowe wydechy, nowe opony. Motor jest naprawdę bardzo ładny. Najlepsze malowanie według mojej opinii. Szaro-srebrny kolor idealnie tutaj się komponuje z tym motocyklem. Był czas, że bardzo podobały mi się te motory w kolorze błękitnym i kiedyś bardzo chciałem taki motor sobie kupić. Właśnie błękitny, który by pasował do koloru moich oczu. Ale jak zobaczyłem malowanie srebrno-szare, to zdecydowałem, że właśnie wezmę właśnie ten. Piekielnie szybki. Jechałem dzisiaj nim 2,5 paki. Rozpędziłem się w krótką chwilę na takiej fajnej, długiej, prostej i nic. Zero jakichś szarpnięć, zero jakichś wibracji.
Motocykl idzie jak po szynie. No, ale tutaj nie chodzi o to, żeby jeździć jak pierdolnięty. Motor służy do tego, aby czuć wiosnę, czuć lato, czuć sezon, czuć powietrze i żeby przynosił jak najwięcej frajdy z jazdy. A nie, żeby zaraz gdzieś tam leżeć w rowie, prawda, i no, i kiepsko się czuć. <laughs> Także tak wygląda <clears throat> CBR 1100. Takie tutaj ma budziki. No tak tutaj wygląda z przodu. Ma bardzo fajne kierunkowskazy w lusterkach. Właściciel poprzedni zmienił z pomarańczowych na takie fajne, dymione, jasne i całkiem nieźle to wygląda. Oponki w bardzo fajnym stanie. Oczywiście system hamulcowy wspomagający zarówno tylny hamulec, kiedy hamujesz przednim, i wspomaga przedni hamulec, kiedy hamujesz tylnym. Tak, i te dwa kominy z tyłu robią grę. Zaraz go odpalę. O, chodzi naprawdę zacnie. No to na razie i miłej majóweczki wszystkim.